Witam Was serdecznie na kanale Board Games T V. Ja mam na imię Rafał i dziś zaproszę Was na recenzję gry od wydawnictwa Nasza Księgarnia, które przekazało nam grę do recenzji. Tą grą są Orzeszki ze ścieżki. Jak widzicie, bardzo fajna, przyjemna nazwa i sama gra również też jest skierowana dla graczy takich rodzinnych. Gra, w której gracze pomagają leśnym zwierzątkom e, zgromadzić zapasy, ponieważ nadchodzi zima. Będziemy tutaj budowali leśną krainę pełną ścieżek, na których znajdą się przeróżne smakołyki. No i będziemy starali się, żeby te smakołyki e, odpowiednie dla konkretnego zwierzątka zostały zebrane do ich norek i zdobyć oczywiście za to jak najwięcej punktów. Także szybciutko do stołu, zobaczcie, jak wyglądają orzeszki ze ścieżki. No i na koniec Wam powiem, czy warto po tą grę sięgnąć. Zapraszam Was serdecznie. Ok, jesteśmy przy stole, omówię Wam teraz, jak tu jak grać w grę Orzeszki ze ścieżki i oczywiście pokażę na początku, jak tą grę przygotować, co wtedy znajdziemy. Przygotowanie gry jest dosyć szybkie, proste, bo musimy ułożyć planszę na środku stołu. Następnie nad tą planszą umieścić karty ścieżki nad polem koguta oraz karty zwierząt nad polem królika. Następnie każdy z graczy dostaje po jednej karcie zwierzęcia i kładzie ją odkrytą przed sobą. To jest początek jego leśnej krainy. E, Gracze, gracz, który wybieramy teraz gracza rozpoczynającego, który otrzymuje właśnie taki znacznik koguta. Teraz znaczniki wody i znaczniki kryjówki należy położyć na planszy na odpowiednich polach. Znaczniki wody kładziemy na pole bobra, znaczniki kryjówki kładziemy na pole wiewiórki. E, Gracze będą mogli też korzystać z kart celów, ale po rozegraniu kilku gier podstawowych o tych kartach celów powiem Wam na koniec tego materiału. I dobrze, jak wygląda rozgrywka? Rozgrywka polega na tym, że gracze będą tutaj starali się rozbudowywać swoją leśną krainę. Leśna kraina będzie składała się z szesnastu kart z pola cztery na cztery, czyli takie ograniczenia budowy mamy naszej leśnej krainy. I gracze będą starali się budować takie ścieżki do swoich zwierzątek, aby do swoich kryjówek ściągało jak najlepiej wartościowe swoje smakołyki. Jak wygląda karta zwierzęcia? Karta zwierzęcia wygląda w ten sposób, że na środku oczywiście mamy e, grafikę zwierzątka, mamy taką e, kryjówkę i liczbę pod tym, ile takie zwierzę może maksymalnie e, tutaj schować swoich smakołyków do swojej kryjówki. Na tym liściu mamy cyfrę, która wskazuje nam liczbę punktów na koniec gry za takie zwierzę, jeżeli jest w naszej krainie. No i mamy na narożnikach cztery smakołyki: malinę, robaki, e, jajko i Mm, żołądź. I tutaj, jak widzicie, przy każdym takim smakołyku mamy też wartość liczbową, czyli punkty za każdy smakołyk, który ta, te zwierzę będzie miało w swojej kryjówce. Jak widzicie, niektóre zwierzęta preferują inne smakołyki. <clears throat> Jak widzicie, wiewiórka preferuje żołędzie, resztę raczej ją nie interesuje, ale z czasem gry będziemy mogli troszeczkę wartości zwiększać, za chwilę Wam powiem.
No i dobra, jak wygląda przebieg gry? Gra na początku gracze będą każdej rundy wykładali cztery karty, trzy karty ścieżki pod pole koguta, bobra i wiewiórki. Jak widzicie, te karty ścieżki mają różne smakołyki i mają różne kształty. Tutaj jeżeli chodzi o te linie proste, mamy zakręty, mamy łuki podwójne, także tutaj różne będą kształty ścieżek. No i na ostatnie pole wykładamy jedną kartę zwierzęcia. Teraz gracze, zaczynając od gracza, który ma znacznik koguta, będzie wybierał jedno z tych dostępnych kart, które tutaj leżą i dokładali do swojej tutaj leśnej krainy. Zasady dokładania są takie, że musimy zmieścić się właśnie w tej siatce cztery na cztery, nie możemy po prostu w innych wymiarach zrobić tej naszej leśnej krainy. No i musimy dokładać, starać się tak dokładać tutaj nasze ścieżki ze smakołykami, tak aby po prostu te smakołyki dawały nam punkty, które będzie te zwierzątko po drodze sobie tutaj zbierało. Możemy oczywiście dokładać tak, żeby tutaj las do lasu pasował. Możemy też tworzyć spokojnie takie ślepe zaułki, to też jest również dozwolone. Warto też tutaj zaznaczyć, że każde zwierzę powinno mieć swoją własną ścieżkę, nie może być do jednej ścieżki przypisanych dwóch zwierzątek. No i teraz, kiedy gracz weźmie taką kartę, dokłada ją do swojej leśnej krainy, no i robi to w ten oto sposób na przykład, tak, bo ta wiewiórka potrzebuje żołędzi, fajna ścieżka, mamy już dwa żołędzie. I teraz, kiedy gracz wziął kartę, dołożył ją, może teraz skorzystać z pomocy zwierzątka, które znajdowało się nad wziętą kartą. Był to bóbr. Bóbr, co pozwala nam zrobić bóbr? Bóbr pozwala nam wziąć jeden znacznik wody i ten znacznik wody umieścić na dowolnym karcie zwierzęcia przy dowolnym smakołyku. Czyli na przykład gracz mógłby sobie położyć teraz taki, taką wodę przy żołędziu i ten znacznik zwiększa nam wartość o jeden tego smakołyka, czyli od tej chwili żołędzie warte będą dwa punkty. Mógłby położyć na przykład sobie przy robaczkach i robaczki od tej chwili dawałyby mu jeden punkt, gdyby tutaj dokładał do jego ścieżki robaczki. Kiedy gracz weźmie kartę spod wiewiórki, będzie mógł wziąć sobie taką kryjówkę. Ta kryjówka również jest umieszczana na dowolnym zwierzęciu w naszej leśnej krainie, umieszczana tutaj w tym oto miejscu i ona daje nam informację, że nasza kryjówka zwiększa swoją pojemność o jeden. Kiedy gracz weźmie kartę spod pola koguta, przechwytuje znacznik pierwszego gracza i od następnej rundy będzie pierwszy wybierał karty.
Mamy również pole królika, one nic nam nie daje, ale spod tego pola możemy wziąć właśnie nową kartę zwierzątka, które dokładamy do swojej leśnej krainy. Kiedy każdy z graczy dobrał już po jednej karcie, skorzystał z opcji pomocy zwierzęcia. Jeżeli zostały jakieś karty, zbieramy je i przechodzimy do kolejnej rundy, czyli ponownie wykładamy cztery karty, trzy ścieżki i jedną kartę zwierzęcia i gramy tak do momentu, kiedy każdy z graczy wyłoży szesnaście kart e, tutaj na swoją leśną krainę, stworząc taką krainę cztery na cztery i wtedy przechodzimy do punktacji. Jak ta punktacja wygląda i za co dostajemy punkty, już Wam mówię. No i dobrze, mamy taką sytuację na koniec gry. Gracz stworzył swoją leśną krainę składającą się z szesnastu kart cztery na cztery, zdobył pięć zwierzątek, doprowadził różne ścieżki, no i teraz będziemy punktować. Gracz, który na koniec gry będzie posiadał znacznik koguta, otrzyma jeden punkt. Gracze teraz będą liczyli punkty ze swoich zwierzątek, czyli sprawdzają te wartości na tych brązowych liściach i sumują je. To są jego również punkty na koniec gry. No i teraz najważniejsze, zwierzątka będą zbierały smakołyki. Każde zwierzę będzie zbierało tyle smakołyków po drodze, po swojej ścieżce, ile będzie miała pojemności, ile będzie miało pojemności w swojej kryjówce. I tak na przykład e, taka myszka na początku ma pojemność dwa, czyli może po drodze, nieważne e, jakie jaki to jest smakołyk, czy punktuje, czy nie, każdy smakołyk po drodze zbiera. Ale gracz położył tutaj, jak widzicie, jedną kryjówkę, więc zwiększa się pojemność do trzech, czyli gracz idzie od swojej, swojego zwierzątka o trzy smakołyki, czyli jeden, dwa, trzy. Te trzy smakołyki te dane zwierzę zbiera. Pozostałe niestety nie udało się, ponieważ więcej te zwierzę nie zmieści. Teraz patrzymy na wartości, które są przypisane do zebranych smakołyków. Jajko warte jest dwa punkty, e, malinka jest, e, czy tam jeżyna warta jest jeden punkt, a żołądź jest zero. Czy w tym wypadku te zwierzę e, da nam trzy punkty. I przechodzimy do kolejnego zwierzaczka i również patrzymy po każdą, każdy smakołyk po drodze, tyle ile ma pojemności i one nam punktują. Jak mówiłem wcześniej, z, żeton z wody zwiększa nam wartość danego smakołyku o jeden. Po zsumowaniu wszystkich zwierząt, po zsumowaniu wszystkich punktów, gracz, który ma ich najwięcej, wygrywa grę. W grze mamy również wariant z kartami dodatkowymi. Są to karty celów, które gracze będą starali się realizować na koniec gry. Tych kart celów mamy w sumie osiem, plus jedna karta takiego skrzyżowania. Taką kartę umieszczamy na stole, następnie losowo dookoła tego skrzyżowania umieszczamy cztery karty celów i te karty celów będą nam mówiły, Za co będziemy punktowali, czyli jeżeli ta karta celu leży przy robaczku, to będzie dotyczyła właśnie tego, tego robaka. Jeżeli będzie przy jajku, to dotyczy się tego jajka. No i gracze będą sprawdzali później na koniec gry cele, czy tu najwyżej, na przykład najwięcej tego smakołyka na jednej ścieżce, albo na przykład najwięcej tego smakołyku w zaznaczonym obszarze, czyli więc tutaj gracze będą starali się tak układać swoje tutaj krainy, aby jeszcze przy okazji zdobywać punkty za karty celów. Dobrze, Orzeszki ze ścieżki. Jest to gra, jak widzicie, bardzo ładnie wykonana. Graficznie jest naprawdę bardzo przepięknie. Tutaj nasza księgarnia oczywiście nie zawodzi. Tak naprawdę wszystkie jej gry wychodzą w bardzo ładnej szacie graficznej. Jest na czym oko zawiesić. Jakościowo też jest naprawdę bardzo fajnie. Mamy fajne te elementy tej wody, kryjówek, kupionych koguta, czy zaznaczniki graczy. To są drewniane takie elementy, które są fajnie wykonane. Super to wygląda. Gra jest też w niedużym pudełeczku, też możemy ją sobie gdzieś tam zabrać. No i jeżeli chodzi o rozgrywkę, to widzicie, to jest bardzo prosta taka rodzinna, familijna gra planszowa. Gra dla takich początkujących graczy. Raczej osoby zaawansowane tutaj nie będą się dobrze bawić i będę raczej oceniał tę grę właśnie w kierunku tych graczy początkujących. I co tu jest fajnego? No przede wszystkim no, proste zasady, no nie oszukujmy się tutaj, nie ma jakiegoś nic odkrywczego. Bierzemy karty, dokładamy do swojej tutaj leśnej krainy i staramy się to budować w taki sposób, żeby te ścieżki były odpowiednie i na tych ścieżkach leżały takie smakołyki, które będą podpasowały do zwierzątka, które akurat przy tej ścieżce się znajduje. No i to powoduje, że musimy się troszeczkę tutaj nagłówkować, jak to ułożyć, jak połączyć którą ścieżkę do którego zwierzątka. Oczywiście nie zawsze to nam się uda w taki dobry sposób, ale przychodzą nam z pomocą te zwierzątka, które są nad kartami, czy tam bóbr, czy wiewiórka, które zwiększają nam na przykład poziom punktacji za konkretny tutaj smakołyk i możemy na przykład smakołyk, który ma zero punktów, a ścieżka ma po drodze tych smakołyków, którzy zostałby zero, położę sobie taki znacznik i już nam ten, ten smakołyk punktuje. Czy kryjówki od wiewiórki, które zwiększają nam pojemność tych kryjówek i będziemy mogli więcej, więcej tych smakołyków zebrać te zwierzątko. Więc naprawdę jest tu czym pomyśleć. Też warto tutaj bić się o tego pierwszego gracza, ponieważ ten pierwszy gracz zawsze będzie miał większy wybór tych kart i to jest też moim zdaniem istotne w tej grze, żeby to robić, bo czasami kiedy gramy no, w tym czteroosobowym składzie, no to ten czwarty gracz no, musi wziąć tą kartę, która a, została, tam może się obejść ze smakiem, no i czasami może mu się udać tego koguta wziąć i warto od razu powinien brać, nawet jeżeli ta karta ścieżki nie będzie mu jakoś pasowała, e, bo później zacznie jako pierwszy i będzie miał lepszy wybór, lepiej to będzie mógł e, zrobić. Więc tutaj raczej w tej grze proponowałbym grać w mniejszym składzie, dwuosobowym, trzyosobowym. Wtedy już jest dużo lepiej, mm, mamy troszeczkę większy wybór.
No i wtedy jakoś łatwiej tutaj to rozegrać. Jeżeli nam podstawowa wersja się troszeczkę już przynudzi, możemy zagrać wersję z celami i to jest bardzo fajne, bo tylko w naszej tutaj polskiej edycji jest to zrobione. Super sprawa. Mamy karty celów, wykładamy sobie cztery, oczywiście możemy zmniejszyć ilość, to już w zależności od tego, jak sobie to ustalimy, ale możemy sobie właśnie włożyć te karty z czterech celów i do każdego smakołyka jakiś tam cel będzie przypisany i będziemy też również starali się skupiać na tym. Więc tutaj też gra jest taka troszeczkę łamigłówką, trzeba naprawdę troszeczkę pomyśleć w tej grze, jak to ułożyć ścieżkę i dodatkowo jeszcze te cele, żeby to wszystko fajnie nam zgrało i to jeszcze w siatce cztery na cztery. Nie możemy sobie tego budować gdzie chcemy, tylko musimy mieć ograniczone pole budowy i musimy to fajnie wszystko e, połączyć. Naprawdę przesympatyczna gra dla właśnie takich początkujących, rodzinnych graczy. Ja mogę takim osobom to polecić, naprawdę będziecie się fajnie przy tym, przy tej grze bawili i warto, warto ją wypróbować. Także Orzeszki ze ścieżki, bardzo przyjemny tytuł. Także ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, dziękuję Wam również za subskrypcję, a jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to śmiało kliknij przycisk i dzwoneczek, żebyś dostał powiadomienia, daj łapkę w górę, daj komentarz, a widzimy się również w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!